Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zwiedzimy sobie opuszczony kościół na Morasku.
Imienia Świętej Trójcy.
Dobra, wchodzimy.
Bezpiecznie, ale są puszki i widelki. Świeże pewnie. No to witamy. Kurde, lepszy niż Wi-Fi. Fuck.
To jest to główne wejście. O, tu pewnie była zakrystia.
Nie, kurwa.
Uważaj, bo tam jest dziura w podłodze. Jeszcze schody jest okej.
Pieprzymy dalej?
No tak. No.
Dobra.
Jesteśmy w kościele Świętej Trójcy w Poznaniu, na Morasku. Został on oddany do użytku między 1930 a 1931 i był używany tylko 10 lat. W związku z tym, że podczas II wojny światowej Niemcy na jej początku urządzili sobie tutaj skład broni. Kościół tak naprawdę nie został nigdy skończony. Brakuje kilku elementów. Obecnie trwa spór między Radą Osiedla, która chce go wyburzyć i zrobić tutaj parking, a Instytutem Ochrony Moraska, który uważa, że kościół trzeba odnowić i oddać go ponownie do użytku. Najfajniejsze są te graffiti, między innymi Bóg jest lepszy niż Wi-Fi, albo to Jezu ufam Tobie za Tobą, które jest w centralnym miejscu. Tego tutaj ta rybka, tam jeszcze taki smaczek. Obiekt jest w tragicznym stanie. Weszliśmy na pierwsze piętro, dalej ledwo trochę się baliśmy, bo wszystko groziło zawaleniem. W podłodze było mnóstwo dziur. Każdy nasz krok to czuliśmy ryzyko, okej? No więc widzimy tabliczkę, że jest to obiekt przeznaczony do rozbiórki. Obecnie trwa spór między Radą Miasta, która chce w miejscu tego kościoła postawić parking, wyburzyć go i zero wspomnień, oraz między Instytutem Ochrony Obszarów Moraska, który ma plan odnowienia tego kościoła który ma plan odnowienia tego kościoła, aby on funkcjonował ponownie jako zwykły kościół, do którego będą przychodzić mieszkańcy. Obecnie nie wiadomo, która strona sporu wygra. Trzymamy kciuki jednak za Instytut Ochrony Moraska, aby obiekt był ponownie do użytku.